Zabierze w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość pan poseł JarosławKaczyński. Bardzo proszę.
Panie Prezydencie, Wysoka Izbo,
Proszę państwa o ciszę.
wystąpienie pana premiera było obszerne, a ja mam tylko 10 minut. Było w nim wiele wątków i w związku z tym będę musiał mówić tutaj w ogromnym skrócie. Otóż jeśli spojrzeć na całość tego wystąpienia, to sądzę, że można by je określić najcelniej jako apel do całej klasy politycznej, by próbowała, pomijając spory, o których wszyscy wiemy, znaleźć drogę do bezpiecznej i dobrze rozwijającej się Polski. W nowych okolicznościach, w nowych realiach dzisiejszego świata, by spojrzała na sytuację w naszym kraju, sytuację wokół naszego kraju, w Europie, ale także w świecie, na wszystkie te niebezpieczeństwa, ale także na szanse, które są przed nami. Można powiedzieć, że są dwa rodzaje polityki. Pierwszy z nich, ten najprostszy, najłatwiejszy, sprowadza się do podejmowania współpracy, ulegania najsilniejszym grupom, zarówno wewnętrznym, jak i zewnętrznym, podporządkowywaniu się ich potrzebom, podejmowaniu różnego rodzaju relacji, czasem jednostronnych, czasem dwustronnych. Niekiedy to nie są grupy, tylko bardzo silne jednostki. Powtarzam, to łatwy sposób polityki, a efekty, o nich będę jeszcze mówił. Jest drugi sposób uprawiania polityki, nieporównanie trudniejszy, odwołujący się do wartości, odwołujący się do wartości, w których centrum jest wspólnota, ta najszersza wspólnota narodowa, ale taka wspólnota, która w pełni uznaje prawa jednostki, jej wolność. Jej wolność Wolność wyboru we wszystkich dziedzinach, ale także i tą wolność, która odnosi się do polityki, a więc wolność wyboru władzy. Ta wspólnota jest warunkiem funkcjonowania. Już Arystoteles pisał i nikt tego do dziś dzień nie zakwestionował, że człowiek jest istotą społeczną. Wspólnota ma swoje interesy. Wspólnota musi dbać o różne aspekty swojego funkcjonowania. Ale wspólnota wtedy, kiedy polityka jest prowadzona w ten sposób, jest zwykle także terenem różnego rodzaju starć, no bo ci, których interesy zostały taką polityką naruszoną, stawiają opór i to zarówno ci z wewnątrz, jak i ci z zewnątrz. I stąd ogromne trudności takiej polityki. W Polsce w latach 1989-2015 z krótkimi przerwami prowadzona była polityka tego pierwszego rodzaju. Polityka, można powiedzieć, łatwa. I oczywiście był bardzo potężny opór i były skutki. Wielkie bezrobocie, głodne dzieci, minimalne płace, te kilka złotych za godzinę, o których pan premier wspominał. Były takie zjawiska jak emigracja, ogromny wzrost patologii społecznej i wreszcie to modus operandi, które było tak silne w życiu społecznym, modus operandi polegające na podejmowaniu działań, budowaniu relacji, których celem było nieekwiwalentne przejmowanie dóbr publicznych, ale bardzo często także prywatnych. Skutki tego rodzaju polityki były pod bardzo wieloma względami fatalne. Ale powtarzam, taka polityka przez wiele lat dominowała. Ale po 2015 roku została podjęta polityka tego drugiego, dużo trudniejszego rodzaju. Polityka, która wywodziła się właśnie z wartości, tych wartości odnoszących się do jednostki, odnoszących się do grup społecznych, różnego rodzaju wspólnot z rodziną na czele, odnosząca się także do interesu narodowego. I ta polityka doprowadziła do najróżniejszych zmian. Zmian, które nie można określić jako zupełne odrzucanie tej pierwszej. To się po prostu z różnych względów, a przede wszystkim na ten opór, podkreślam, wewnętrzny, potężny, no, totalna opozycja, a z drugiej strony zewnętrzny, nie udała do końca, nie została w pełni zrealizowana. Plan jej realizacji został tutaj przez pana premiera przedstawiony, ale przyniosła bardzo wiele pozytywnych zmian. Dzisiaj, biorąc pod uwagę zapowiedzi naszych politycznych oponentów, a także patrząc w przeszłość, patrząc na lata 1989-2015, pomijając te drobne przerwy, można sądzić, że ta polityka pierwszego rodzaju ma powrócić. Ma powrócić i jeżeli spojrzeć na to z perspektywy tych wyzwań, tych 7 wyzwań, o których mówił tutaj premier, to można powiedzieć, że jeśli taki plan rzeczywiście zostanie zrealizowany, to ich perspektywy odpowiedzi na te wyzwania, skutecznej odpowiedzi na te wyzwania są naprawdę bardzo słabe. Jest ich dużo, mam mało czasu, skoncentruję się na dwóch. Tych, które wydają się w tej chwili najważniejsze, bo niestety najbardziej niebezpieczne. Pierwsze z tych wyzwań to jest to wyzwanie określone jako geopolityczne, ale określmy je bliżej, bardziej konkretnie. To jest po prostu perspektywa dalszej ofensywy politycznej Imperium Sowieckiego, dalszej ofensywy politycznej, ale także militarnej. I dlatego jedynym zabezpieczeniem przed tego rodzaju ofensywą jest po pierwsze zbrojenie się, zbrojenie się i jeszcze raz zbrojenie się.
A słychać niestety różnego rodzaju zapowiedzi weryfikacji tego programu zbrojeń, twierdzenia, że jest on nadmierny, nadmiernie rozbudowany, że właściwie nie wiadomo po co aż tyle tej broni. Wysoka Izbo, te plany, które zostały sformułowane nie tak dawno temu, są planami nie polityków. To jest tak, że politycy mieli tutaj tylko wybór między dwoma koncepcjami, które zaprezentował Sztab Generalny. I wybrali tą koncepcję, która wymagała co prawda więcej broni, ale za to mniej wysiłku, można to tak określić, personalnego. I wszelkiego rodzaju zapowiedzi, że coś tu będzie weryfikowane, jak choćby ostatnio zapowiedź, że te ostatnio zawarte kontrakty będą weryfikowane, to są zapowiedzi godzące w polskie bezpieczeństwo, godzące w polski najbardziej elementarny interes. No i drugie niebezpieczeństwo to jest niebezpieczeństwo odnoszące się do tych planów, które formułowane są i przyjęte już przez Parlament Europejski, formowane w Unii Europejskiej. Mimo że była już o nich mowa, to trzeba sobie jasno powiedzieć i może nawet ostrzej niż to powiedział premier. To jest koncepcja zmiany państwa polskiego w teren zamieszkiwania Polaków zarządzany z zewnątrz, z Brukseli, a w istocie z Berlina. To jest teren, szanowni państwo, w którym polskie państwo będzie już tylko pozorem, a wszelkiego rodzaju procedury i instytucje demokratyczne będą także pozorem i widowiskiem. A początki tego już tutaj widzimy, tego widowiska właśnie. I dlatego trzeba to niebezpieczeństwo traktować jako wyjątkowo poważne.
Panie pośle, bardzo bym prosił o zmierzanie do końca.
Wyjątkowo poważne i dlatego musimy mu się za wszelką cenę przeciwstawić. To nie może być taktyka, to nie może być gra, że wczoraj byliśmy za, a dzisiaj jesteśmy przeciw. To musi być stałe, twarde, bezwzględnie stawiane nie. Nie możemy się zgodzić na to, żeby Polska Niepodległość była znowu historycznym incydentem, tak jak ta z lat 918-39. Nie możemy się na to zgodzić. Polska może się rozwijać tylko jako państwo niepodległe i to jest interes Polaków, interes Polski, interes każdej polskiej rodziny, interes każdego Polaka. Bardzo realny interes. Jeszcze raz wracam do tego, jaki sens miało wystąpienie pana
Panie pośle, przekroczył pan czas o 3 minuty. Bardzo proszę o to, żeby z szacunku dla innych klubów zechciał pan zmierzać do konkluzji.
premiera Morawieckiego. Otóż tym sensem była propozycja nowej polityki. Propozycja, która ma wartość dzisiaj dla tej Izby przed tym głosowaniem, ale która jest także pewnym kapitałem na przyszłość, pewną alternatywą, która prędzej czy później zwycięży, bo jest jedyną alternatywą dla Polski, jedyną alternatywą godną naszego narodu. I dlatego Klub Prawa i Sprawiedliwości poprze inwestyturę pana premiera i jednocześnie, jeśli to nie zakończy się sukcesem, będzie tą koncepcję, która tutaj została przedstawiona, forsował dalej, aż ku jej realizacji, ku zwycięstwu.
Dziękuję bardzo. Bardzo państwa proszę, żeby z uwagi na szacunek dla pozostałych występujących rzeczywiście przestrzegać limitu czasu. Teraz głos zabierze w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej pani poseł Barbara Nowacka. Bardzo proszę, pani poseł. Witana tak gorącymi oklaskami.